Falset. Z włoska falsetto, inaczej fistuła. To zwyczajowa nazwa rodzaju wysokiego głosu męskiego o groteskowym brzmieniu. Faktycznie oznacza jednak śpiew na niedomkniętych strunach głosowych, zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. Realizowany jest poprzez silne, nienaturalne napięcie strun głosowych, przez co drgają w krótszej niż odpowiednia dla danego dźwięku długości, powodując wydobycie dźwięku o niewielkiej dynamice oraz charakterystycznej nosowej barwie. Nazwa pochodzi od włoskiego falso, a więc fałszywe. Falset spotykany jest w muzyce operowej oraz w folklorze muzycznym, na przykład jodłowanie w Szwajcarii i Tyrolu. Nie myślcie o tym, że spróbuję jodłować, bo nie potrafię zupełnie, chociaż musi być to fascynujące zajęcie. Męski falset często mylony jest z kontratenorem, który posiada naturalne, zbliżone do kobiecego głosu brzmienie. Nie potrafię śpiewać falsetem, więc nie zmusicie mnie do tego. Nie zmusicie mnie też do tego, żeby zajodłować. Ale obiecuję, że jeśli będzie wam bardzo zależało, to mogę się nauczyć.